Koronawirus w Polsce. Waldemar Kraska ujawnił dane. Koronawirus w Polsce. Waldemar Kraska ujawnił dane z 15 lutego. Ostatniej doby odnotowano ponad 22 tysiące przypadków koronawirusa, ujawnił wiceminister zdrowia Waldemar Kraska. Z powodu COVID-19 zmarło 378 osób. Służby sanitarne minionej doby odnotowały dokładnie 22 267 przypadków wirusa SARS-CoV-2, powiedział Wirtualnej Polsce wiceminister zdrowia. Jak tłumaczył Waldemar Kraska, codziennie obserwujemy spadki nowych zakażeń. Dzisiaj to jest 38% w porównaniu do ubiegłego tygodnia. To jest duży spadek, ocenił. Zaznaczył jednak, że aktualny wynik nadal powinien martwić. Wiceminister przekazał również, że najnowsze prognozy resortu zdrowia dotyczące rozwoju pandemii wskazują, że pod koniec lutego będziemy notowali w kraju około 10 tysięcy zakażeń koronawirusem SARS-CoV-2 dziennie. Polityk apelował także, by ze względów bezpieczeństwa nosić maseczki, szczególnie w miejscach publicznych. Koronawirus. Od dzisiaj krótsza izolacja dla zakażonych. Od dzisiaj izolacja domowa osób, u których wykryto zakażenie wirusem SARS-CoV-2, została skrócona do 7 dni. Liczona jest teraz od momentu wykonania testu diagnostycznego, a nie od otrzymania jego wyniku. Zgodnie z nowymi przepisami pozostawiono obowiązek odbywania kwarantanny przez domowników osoby skierowanej na izolację. Z nowego rozporządzenia wynika, że obowiązkowa kwarantanna dla domownika kończy się wraz z końcem izolacji albo w momencie wprowadzenia do systemu informatycznego negatywnego wyniku testu diagnostycznego wykonanego przez domownika. Opracowanie: Jolanta Kamińska.